Moi drodzy, ja was bardzo pięknie witam w nowej, trzeciej już części FNAFa. Przed nami nowa część, która podobno wnosi bardzo wiele do fabuły, która podobno ma nową, unikalną mechanikę, czyli w sumie już nic nowego, że po prostu przy każdym FNAFie trzeba zapomnieć każdą poprzednią część i grać na nowo. No i moi drodzy, ja jaram się niesamowicie, mam nadzieję, że wy też. Jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, ogląda te FNAFy, całą serię i dalej nie subskrybuje, to nie wiem, co wy robicie z życiem, kliknijcie ten przycisk subskrybuj, a my, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tak jak mówiłem ostatnio, Fazbear's Fright, The Horror Attraction. Okej, czyli na podstawie jakby faktów z pierwszych dwóch części powstał Dom Grozy Freddy'ego, co nie? Okej, już widzę, że to nie jest gra 3D. Co tutaj mam? Jakiś klik.
Hey, glad you came back for another night.
Kamerę. O Jezu, Freddy.
I promise it'll be a lot more interesting this time.
Co się z tobą stało?
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Play audio. Hello? Balloon Boy?
So let me just update you real quick, then you can get to work.
O co chodzi? Jak z mapy wyjść? Jak wyjść z kamery?
Like the attraction opens.
Ty jak z kamery? A, nie escape'em, bo grę wyłącza, dobra. <laughs> Okej. Co to za dźwięk jest? Czyli w tej grze można jakoś kamery na pewno wyłączyć i chyba znowu się nie używa klawiatury. Czekajcie, one more time. A, wystarczy kliknąć po prostu. Dobra, wszystko jasne i tutaj jeszcze mam jakieś coś takiego.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
System restart menu. Czekajcie, zamknę ryj, żeby go przesłuchać.
We found some, and we're out tracking down a new lead right now.
Ventilation, reboot, exit. Co to jest?
So let me just update you real quick, then you can get to work.
Foxy.
Like the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Coś do zamykania?
When the place opens, people will come in at the opposite end and work their way toward you, then past you and out the exit. Yeah, you've officially become part of the attraction.
O, tu coś.
You'll be starring as the security guard.
Chica!
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out in the corner.
Co to? Nic nie widzę.
Authentic, I think. Now let me tell you about what's new.
Map toggle w ogóle jeszcze mam. Okej.
We found another set of drawings, and we found a desk fan, very old school, metal though.
Okay. Double click.
Watch the fingers.
Ja nie chciałem, to przez przypadek.
<laughs> Right now the place is basically just, you know,
Czaisz to? 4:00 w nocy gościu kończy mówić. Okej, no czyli opisał nam historię, powiedział po prostu, co mamy robić. Z tego też co wiem, w tej części podobno jest tylko jeden animatronik, który zabija i cała gra podobno ma się opierać na tym, z tego co czytałem i z tego co mi mówiliście, że my podobno zatrzymujemy jednego ziutka, żeby do nas nie dotarł. Tylko jest jeden problem, bo nie widzę tego ziutka, w ogóle go nie widzę. Nie wiem, w sensie pierwsza noc pewnie wiadomo, będzie jakaś łatwiejsza. Stanie się... No patrzcie, no nie ma go tu nigdzie. No nie ma go, po prostu nie istnieje ziutek. Co jest grane? No tutaj nic, tutaj też nic. Też pierwsza noc pewnie wiadomo nam nic nie powie, bo ona pewnie była tutorialem, nic więcej. Tutaj Foxy w ogóle, patrzcie. Tutaj też coś. Ja nie mogę. I co, tutaj mamy jakby szybę, wentylację. Mamy drzwi, nie możemy ich zamknąć jakkolwiek. Czyli co, cała mechanika opiera się jakby na tych wentach?
I na tym Balloon Boyu, co nie? Jakby. Ja nie mogę. Ej, dobra. Jestem ciekawy, co będzie po pierwszej nocy. No bo wiadomo, pierwsza noc to tak zwany tutorial dla debili, nie? Pierwszej nocy nie da się nie przejść, także udało się. Siema, siema, witam, witam. No i co dalej? Zobaczmy, co nam dalej gra pokaże. Jakaś minigierka może? O, chyba będzie coś. Uwaga, co tym razem? Okej, wsadem chodzę, jestem Freddym. Holy shit. I co, jestem w tym Fazbear's Pizza Frightment, czy jak to tam się nazywało? Czy jestem gdzie? Czy jestem w innym miejscu? Okej, Bonnie, Chica, jakieś części, śmierć tam widziałem. Co tutaj? Jakiś niebieski ten. Tutaj coś różowe. Tu nie można wejść, jakaś woda spada. Ty, mi się wydaje, że to jest ten, są cutscenki z tej starej pizzerii. Z jedynki bądź dwójki. Idzie ten różowy Freddy. Czy to jest Shadow Freddy? Idzie Golden Freddy z Shadow Fredem. Czy to jest zwykły Fred? Nie wiem. <gasps> Czarna krew. O jasna dupa. Follow me. Ty, nie wiem, czy mam się śmieszyć, czy cieszyć, ale ziomal dostarczył mi zamówienie, zacząłem nagrywać przed jakby rozpoczęciem filmu z 15 minut. 20 minut jakby dostałem zamówienie. Purple Guy, ty chuj, coś ty mi zrobił. Czekaj, czy ja byłem Golden Freddy, on mnie zabił? O co chodzi? Jezu, naprawdę jestem ciekawy, o co chodzi z tym Purple Guyem. To jest coś, czego nie jestem w stanie pojąć. Ale dobra, zaczynajmy.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Tutaj już ten ziutek powinien się gdzieś pojawiać, nie?
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees. Gonna believe this.
Powiem szczerze, jestem tak zesrany, że znowu nic nie rozumiem z tych rozmów.
We found one. A real one. Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it.
Co to?
Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Ten Freddy.
Hello? Hello, hello.
Phone Guy! Nowy, ten stary.
Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes should provide you with much pay close attention while learning how to operate as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maimings can occur in animatronic form.
Gdzie ty jesteś? Wideo error.
For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards slash crowd position value.
Gdzie on jest?
To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer, providing room to climb inside. Please make sure that spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Springlock usłyszałem?
Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear.
Dobra, czy już mówiłem kiedyś, że Phone Guy to jest bardziej creepy niż animatronicy? O, ventilation tego. Power, o jasna dupa. Naprawiamy. Ja nie mogę się skupić totalnie na scenkach, nie mogę, nie wiem. Generalnie jak odczuwam strach, to ciężko mi się skupić na tym, żeby przeżyć i na tym, co to jest? Co to kurwa było? Ty, no to znowu to jest ten moment, kiedy ja się czuję jak takie dziecko, które nie wie, o co chodzi, co się dzieje, co nie? Map toggle. Gdzie jest ten ziutek? Ziutku, ja cię dalej nie widziałem.
A powinienem? No mam cię chyba trzymać jak najdalej od siebie, a jak dam audio play audio tutaj? I tak jakby Balloon Boy gra audio, okej. Dźwięk jest w celu rozstraszania jakby, co nie? Cześć Freddy. Naprawmy tą kamerę dalej. Trzecia AM, nic się nie stało, ja nawet tego ziutka nie widziałem. Nie wiem. Troszeczkę nie za bardzo rozumiem tą grę jeszcze, dlatego musicie mi widzowie standardowo w komentarzach pisać, o co chodzi z tą kamerą, o co chodzi z tym jakby... Czekajcie, było coś słychać. Fred znowu z latarką. Ale dlaczego stare animatroniki robią za latarkę? To jest tak nie fair. W którym my w ogóle roku jesteśmy? Dajcie znać widzowie, proszę. Dobra, tutaj nic nie możemy zrobić. Znaczy to co, ta gra polega na patrzeniu kamer? W momencie, kiedy nie widzę ziutka, który ma mnie zabić, czy co? No tutaj go nie ma, tutaj też nie. Trzecia AM już. Ty, no gdzie on jest? To jest Foxy. Tutaj się Chica gra. Tu nic. No dosłownie nic. O! Było słychać dźwięk jakiś. Tutaj nic, znowu. Tutaj tak średnio coś widzę. Tu też, tu też. Wideo error, o kurde, to lipa. O! Jakieś dźwięki. Jeszcze wentylacja error. To co, on może wentylacji był? Ale to bym go zobaczył przecież jakoś. To co, ja się mierzę z niewidzialną jednostką, czy o co chodzi? <gasps> O kurwa. O kurwa, go widziałem, ale dalej go nie widzę. Zagram tu Balloon Boya, nie wiem, czy to działa w ten sposób, jaki myślałem, że działa. Ty, no ale go tutaj nie ma nigdzie. O kurwa! Okej, to był jumpscare? Ty, taki bardzo spokojny jak ten jumpscare, game over. Teraz za spokojny był ten jumpscare. Ej, o co chodzi w tej grze? Czekajcie. Ja kliknąłem new game, ale ja jestem zjebem. Ale ja jestem zjebem, kliknąłem new game. No i moi drodzy, pierwsza noc bardzo ciężka była, ale się udało. Tak, spocony jestem. To wcale nie tak, że awczyłem i pisałem z moją dziewczyną na Messengerze przez czas trwania tej nocy, bo tutaj wystarczy to o tak przejść. Ty i co, nowa minigierka? Nie, ta sama, że znowu jestem Freddym. Dobra, to sobie obczajmy dalsze pokoje. Jakby... Są też plusy tej sytuacji, co nie? Bo co, bo mnie znowu zabije jakby Purple Guy, czy jak to będzie wyglądało? Ja nie wiem, bo jestem Golden Freddym teraz, co nie? Ej, w ogóle widzowie, tak abstrahując w ogóle, jak już zacząłem mówić o Julce, to swoją drogą, tak wszyscy piszecie w komentarzach, że Nexe, dzięki za poświęcenie, coś tam, coś tam, że nagrywasz tego FNAFa. A tutaj chciałem powiedzieć i sekundę atencji zostawić mojej kochanej dziewczynie, czyli Julce, która generalnie gdyby nie ona, to najprawdopodobniej nigdy w życiu ta seria nie miałaby miejsca, co nie? No weź już mnie zabić, czy coś. Eryry. Ale chory jest ten Purple Guy, jeszcze ma garba, chory typ. I serio widzowie, generalnie, bo nie wiem, czy wiecie, jak się zaczęła moja historia, że zacząłem słyszeć o FNAFie i w ogóle zaczęła do mnie podchodzić myśl, żeby ej, siema, nagram go. I dobra, to już zmutujmy. I cała sytuacja polegała plus minus na tym, że po prostu jak Julka jest u mnie, przyjeżdża do mnie na weekend, co nie? O, jest tutaj ten ziutek! Ty, to jakbym dał play audio tutaj? I co, już mi się coś stało? O, on zniknął i poszedł tutaj? Nie.
Tutaj może też nie. No i wiecie, i generalnie sytuacja wyglądała w ten sposób, że Julka jest generalnie od zawsze fanką FNAFa Giga. Obejrzała wszystkie części, tam niektóre grała. I chyba w momencie, kiedy Julka zaczęła do mnie przyjeżdżać, akurat zaczął wychodzić ten nowy FNAF, co nie? Ten Security Breach chyba? No i pamiętam ten moment i znowu mi zniknął ten ziutek jakby. No i pamiętam ten moment jakby, że Julka po prostu puszczała sobie chyba Elevena akurat zawsze po prostu w telewizorze, jak ja już zasypiałem i tak dalej. Tak w pewnym momencie zapytałem, ej Julka, co to jest ten FNAF cały? Pamiętam, że ja totalnie nie wiedziałem nic. A Julka mi wtedy opowiada, no to jest najlepsza gra świata, coś tam, coś tam mi mówi, że ona uwielbia coś tam, coś tam. No i tak wyszło, że potem zacząłem grać i mam z kim gadać o FNAFie, także jest totalny pokrzam. Pozdrawiam cię, Julka, bo gdyby nie ty, to bym pewnie nigdy tej gry sam nie odkrył, za co ci dziękuję i też widzowie podziękujcie, bo gdyby nie wy, to nie mielibyście co oglądać, pewnie by się dalej oglądali, jak gram w Minecraft. <laughs> Nie no, szczerze, szczerze tak sobie ostatnio myślałem, bo znalazłem na Twitterze, ktoś zapostował jakiś w ogóle post z taką starą mapką do Survival Games z Minecrafta i powiem wam szczerze, że jak ostatnio Minecraft totalnie mi zbrzydł i to tak totalnie, totalnie, że wręcz bym powiedział, że nie sprawia mi żadnej przyjemności granie w niego, tak w Survival Games bym sobie pograł, ale dobra, może zmieńmy temat na wideo, jakiś alarm. Zmieńmy może temat na to, co się dzieje w grze. Moi drodzy, Julka mi w ogóle napisała też na PW podczas tej pierwszej nocy, że ten ziutek, co chodzi i którego mamy się bronić, nazywa się Springtrap. Czyli co? Zimowy trap, znaczy zimowy, wiosenny. Gdzie ty jesteś, ziutku? To jest ważne pytanie. Ventilation system jeszcze error, no to zajebiście. Czy on tutaj może jest? Patrzcie tutaj. Czekajcie, może... Tutaj nic. Naprawmy ten jakby ventilation system. Co to jest za dźwięk? Co to jest za dźwięk? Co to jest za dźwięk? Halo? Halo? Chill, kamery. Czy on jest tutaj?
Hello?
Zróbmy to hello jeszcze raz tutaj. No bo ja go znowu nie widzę. Widziałem go przez chwilę i znowu go nie widzę. Gram tu audio. Audio error. Kurde, mechanika w tej grze jest dziwna, ciężka, inna. Okej, exit. Możemy wyjść. Druga AM, nic się nie dzieje. Toggle map. Jesteś tu w tym wencie, czy nie? Totalnie go tu nie ma, moi drodzy. Nie wiem, gdzie poszedł. Jest tutaj.
Hello?
Zatrzymajmy go tutaj może. Może wejdzie do jakiegoś wenta. No jeżeli on jest tutaj, my możemy na niego patrzeć cały czas jakby, nie? Tak mi się wydaje.
Hello?
Play audio. No bo jeżeli on mi nie wyskoczy, no to nic mi nie wyskoczy w sumie, nie? Taka jest chyba, no tak przynajmniej pisaliście jeszcze w ostatnich odcinkach dwójki, że to jest jakby jedyny animatronik, który skacze. Tylko czy on naprawdę ma taki słaby jumpscare? W sensie ten jakby bez dźwięku był, czułem wrażenie, jakby bez dźwięku był ten... Co to? Nie wiem. Może mam jakiś zwid, jakieś halucynacje czy coś znowu. Jakiś toggle map znowu zróbmy. Nie ma go w tym wencie, nie ma go w tym wencie. Ty, to może zablokujmy jakoś jednego wenta losowo na razie. Na przykład tego tu. Ja pierdzielę, ale schiza. Czy on stoi w tym miejscu, czy mi się wydaje? Czy to jest po prostu jakiś element dekoracyjny? No bo tutaj go nie ma w tych wentach, ja go nigdzie nie widzę. Tutaj też go na razie nie ma, to bym zauważył chyba jakby był. O, error akurat się pojawił, więc w dobrym miejscu wyłączyłem.
Słyszę jakieś kroki. Tylko kurde, gdzie? Map toggle. Tutaj go nie ma. Tutaj go nie ma. Tutaj jest. Audio error. A, czyli jakby co każde kliknięcie jakiś error wyskakuje. To niezła placówka. Dobre miejsce do pracy, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy pracujecie w jakichś innych miejscach, jakichś normalnych. Napiszcie, widzowie, gdzie pracujecie w ogóle. Słyszałem venta. O! Cześć! No i zsealowałem mu venta, tak?
Hello?
Zagram tu audio, żeby tam poszedł. To hello, żeby go zmylić. Dobra, kumam chyba tą mechanikę, tylko jakby problemem będzie widzenie tego Springtrapa cały czas, co nie? Ty, ale ta gra też nie wydaje się jakoś turbo trudna, jeżeli mamy tylko jednego animatronika. W sensie są podobne jakieś inne rzeczy, no ale kurde, no nie wiem, czekajcie, czy on dalej jest w tym wencie? O nie, wyszedł z niego już. Tutaj go nie widzę. Tu też go nie widzę. Tutaj też go nie widzę. I patrzcie, znowu jest ten problem, że ja znowu go nie widzę. Ja pierdzielę ten dźwięk.
Hello?
Zagram tutaj, żeby myślał, że jestem dalej. Ja by tym dźwiękiem chyba powinniśmy spamić, co nie? Żeby go blefować cały czas. Ty, no bo gdzie ty, ziutku, jesteś? Co to jest za dźwięk? Słychać wenty? Czy nie? Słychać jego ruch. To był Freddy, nie on? Tu jest Foxy. Gdzie ty jesteś? O, udało się. Okej, powiem tak. Udało mi się przejść drugą noc za drugim razem, będąc w totalnym amoku i w totalnej niewiedzy. Czy będzie jakaś... Chyba będzie, dokładnie. Pisaliście, że tego jest dużo w trójce. I teraz jestem Bonnim. O kurde, i co? I co? Mnie znowu... <gasps> Idę za Shadow Freddym znowu. I co się z Bonnim teraz stanie? No nie gadaj. Czemu jest fioletowy? Czemu ten Czy to jest Shadow Freddy, czy to jest po prostu jakiś fioletowy Freddy? Dajcie proszę znać. Follow me dalej jest, kropka. Ja nie mogę. Nie, ten biedny Golden Freddy rozwalony. I znowu jest error. I co, on mnie znowu tu zabije? Okej, czyli jakby ta minigierka polega chyba na tym, że jakby on po kolei w stroju animatronika zwabia jakby ludzi do tego miejsca i zabija je jakoś tak pojedynczo. Ja Moi drodzy, tej nocy już nie przejdziemy. Ta noc będzie w następnym odcinku. Piszcie mi w komentarzach jakieś tipy do tej gry. Piszcie mi w komentarzach, na co zwracać uwagę, gdzie spodziewać się tego typa, jak używać tego Balloon Boya audio. No i co? Widzimy się już jutro. Kurde, jestem w totalnym szoku i czuję taką nutkę grozy i niepewności, bo totalnie nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę już się doczekać jutra, następnego odcinka. Czekam, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy też. Trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco. Widzimy się jutro. Przypominam, że filmy 9:45, chyba że wrócicie do szkoły, to 14:45, a póki co ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Pa, pa!